Zdradziliście mnie, a nie ja was. Tak zza oceanu komentuje upublicznienie materiałów Lech Wałęsa. W Miami, gdzie od kilku dni gości były prezydent, jest też nasza korespondentka Zuzanna Falzmann. Zuzanno, rozmawiałaś z Lechem Wałęsą. Co miał na myśli, mówiąc o zdradzie?
Lech Wałęsa po prostu czuje się zdradzony. Ja z nim rozmawiałam tutaj w Miami kilkukrotnie w trakcie tej ostatniej rozmowy, już po udostępnieniu dokumentów przez IPN. Lech Wałęsa powiedział, że to ewidentne oszustwa, te dokumenty to sfałszowane śmieci. Gdy zapytałam go, jak się dzisiaj czuje już po tej publikacji, powiedział, że martwi go to, że większość ludzi mu nie uwierzyła, a uwierzyli bezpiece. Panie prezydencie, czuje się pan zdradzony?
Znaczy, no tak, za taką ofiarę, jaką poniosłem, za takie zwycięstwo, jakie odniosłem, no taka zapłata, no to nie jest przyjemne. No ale trzeba płacić w życiu.
Gdy dopytywałam Lecha Wałęsę o ten błąd, który popełnił w młodości i dokument, który podpisał, powiedział, że nie może o tym jeszcze mówić, bo dał słowo, a szanuje słowo, nawet to dane ubekom. I co najważniejsze, Lech Wałęsa obiecał mi, że weźmie udział w publicznej debacie z udziałem dziennikarzy i historyków na temat zawartości szafy Kiszczaka. Jak powiedział, nie ma nic do ukrycia i może udowodnić, że wszystko to zostało spreparowane.
Zuzanna Falzmann, Miami. Dziękuję za relację.